Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszych SpongeBobowych przygód w Minecrafcie. I tak, dzisiaj widzowie co będziemy robić. E, dzisiaj sobie widzowie pójdziemy do, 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 znaczy do tego. Pójdziemy sobie odpali, odpalić widzowie portal. W ogóle zostawcie na samym starcie łapeczkę w górę, jak wam się spodoba odcineczek z Minecrafta, bo wy chyba lubicie, wy chyba lubicie tą serię, także... Także dzisiaj sobie pójdziemy do, do, do Netheru sobie pójdziemy teraz właściwie. Po pałki, po pałki Blaze Roda, żeby sobie skraftować te właśnie oto oczy Endu, żeby pójść sobie do... Nie, nie, nie pokonać smoka jeszcze, no ale powoli szukać sobie już tego portalu do, do Endu. Będę chciał niedługo pokonać smoka, może, może nawet w następnym odcinku, jak mi się uda. O kurde. Mm, zobaczymy, zobaczymy czy w następnym odcinku, ale jeszcze nie jestem pewien, żeby mnie ten gaz nie... Było, o kurde, byłoby lepiej, jakbym zginął, bym tam wpadł. Wkurzyłbym się tak, tak bardzo bym się wkurzył, że normalnie, kurde, nie pamiętam gdzie był. E, tutaj, dobra, tutaj było, dobra, spoko. Czy, czy ja tutaj, czy jak ja spadnę, to się... Dobra, ja żyję, dobra, super. To wezmę od razu może tarczę, bo... Okej. Szkielet mnie zaatakował. A dobra, tam jest, tam jest e, ten... Tutaj jest... Zrespią się w ogóle te blazy. Ja się nie wziąłem sobie też... No tutaj się chyba nie respią. Tam są, tam jest blaze. Ale nie wiem, czy mnie nie... Kurczę, nawet strzał też nie mam. Ała, wstałem. Wkurzające są blazy, na przykład jak się bije je. Dobra, mam jedno. Szkielet nawet tu idzie, no okej. Chodź tutaj. No spoko. Dobra. Też w ogóle łuk, łuk e, brakuje mi trochę rzeczy, żeby, żeby pokonać smoka, na przykład łuk, łuk bym sobie bardziej, wyzenchantowałbym sobie troszkę bardziej łuk. Powiem wam widzowie. O, dobra, zrespił się, super, respię się, fajnie. E, potrzebuję trochę tych... Kurde.
A sobie tutaj w sumie będę. Ile w ogóle potrzebuję tego jeszcze? No trochę. Tutaj sobie wszystkie perełki przerobię. No to szybciutko będzie. O kurde, to się zresp... musiałem się tu zrespić. Ja, za tym. Dobra, nie no, niego zostawię sobie, bo... Gdzie one się respią? O, tu jest. Dobra. Tam jest też, ale nie wiem, czy... Trzeba się zaryzykować, czy nie. Dobra, mam kolejnego. No, w sumie... Dobra, mamy, mamy wszystkie. Oki, oczy, oczy endu, także dobra, wracamy do... Dobra, portalu, wracamy. Dobra, ja sobie od razu pójdziemy może? Tak, pójdziemy sobie chyba od razu. Ja, ja to w ogóle te, te, no, te, no, te oczy endu, znaczy te perełki z poza odcinka sobie pozbierałem, żeby trochę przyspieszyć troszeczkę, także no. <clears throat> Właśnie, mogę sobie, w sumie sobie przeenchantujemy kolej, kolejny łuk sobie zenchantuję? Może? Zastanawiam się, czy będę zenchantować kolejny łuk. Jaki mi wyleci, zobaczmy. Uuu, no może być. To ja połączymy, może w kowadle sobie połączę. Od razu. Bo trochę mi to tutaj levela z... Troszeczkę mi levela z... no... Zjadło. Powiedzmy tak. Zjadło mi. <laughs> A. A dobra, to sobie rzeczy pozostawię. W ogóle ile mam złota? Bo trochę złota mamy. Dobra, idziemy już sobie. Chodźmy sobie, nie zanudzajmy. <clears throat> No właśnie, jest noc. W ogóle chyba łóżko sobie wziął? Ja się zastanawiam. No to sobie łóżko wezmę ze sobą w razie czego. No, w sumie ja nie lubię, nie lubię nocy. Zwłaszcza jak mam jeszcze shadery, no dosyć jest ciemno. Ja tutaj gdzieś miałem łóżko. Chyba. Albo nie ma. Chyba to będę musiał skraftować. Najwyżej. Mm. No właśnie, nawet drewno, no prawie że drewna nie mam też. No. Trochę, trochę biednie, biednie z drewnem u mnie. No trudno, dobra. Chyba tutaj gdzieś jest pająk. Go słyszę. Dobra, i sobie pójdźmy. Gdzie będziemy to zaprowadzić? Dobra, w tamtą stronę, okej. Tutaj idziemy. W tamtą stronę? Tak, w tamtą stronę, okej, dobra, spoko. Także dzisiaj sobie widzowie pójdziemy do... Odpalimy supporter.
I też w ogóle piszcie widzowie, jakie na przykład mody pobierać do, do tej, do tej naszej serii SpongeBobowej przygody. Bo ja bym bardzo chciał jakieś mody ciekawe pobrać. Na przykład, nie wiem, jakieś mody na dungeony, ale nie wiem, czy to by mi nie zepsuło świata. Się zastanawiam. Zaraz wam powiem. E, dobra, pójdziemy sobie tak, nie wiem ile met, ile, ile tych. Puścimy, dobra, puścimy dalej, dobra, to dalej, dalej w tamtą stronę pokazuje nam, dobra, super. Fajnie. To trochę pójdziemy szczerze. Czyli mogłem sobie łódkę wziąć. No dobra. To przepłyniemy bez łódki. To chyba nie jest... Mm, znaczy... To nie, to nie jest chyba daleko, znaczy... Ta, ta woda nie ciągnie się jakoś daleko, no, bo trochę się ciągnie, bo to chodźmy sobie tędy. Tędy sobie chodźmy. Dobra. Kurcz, wow. Dobra, za chwilę sobie znowu perełkę zużyjemy. Znaczy to oko endu. O, bo teraz nam tam pokazuje, ok. Tamtą stronę, ale trochę pójdziemy. Ile się tam oddalono od, od domu? E, no, nie jest jakoś źle. To już widzę, się zaczynał lasa, e, brzozowy las. Same, same brzozy są tutaj. O kurde. U, jaka tu jaskinia. Znaczy kamion. Dobra, przejdziemy, pyk. Także troszkę pójdziemy. Gdzie to, gdzie to dalej, gdzie to dalej prowadzi? A tam, dobra, cały czas tam, okej. To lecimy cały czas. Nie no, chyba mi się wydaje, że ten portal, że to będzie chyba daleko, ale zobaczymy. W ogóle pocho- a mam, myślałem, że nie mam pochodni. No dobra.
O, jest też, jest, jest też, jest też, też biom. Ej, ten biom się przyda, ja sobie sadzonkę wezmę. W sumie. A gdzie to mi prowadzi? A tam, dobra, w tamtą stronę, okej. To sobie tutaj zaznaczymy. Zaznaczmy sobie tutaj jakieś, nie wiem. O, dobra, jak będzie tak. O, no tutaj już widzę jest. Gdzie to nam prowadzi? Gdzie? W tamtą stronę? Okej. No nie, jedno nam się już zużyło, o niedobrze. Kurde, muszę trochę rozszczędnie, oszczędnie muszę zużywać sobie te. E, wiecie, wykupię sobie dirta, bo wyjdę sobie na, na ten, na, na drzewko, na drzewo, na górę, bo chcę widzieć, gdzie, gdzie to leci. W sumie. Gdzie to leci cały czas na stronę, dobra, teraz, okej. Cyk. Idziemy cały czas na tą stronę. Chyba się będziemy wracać powoli. Gdzie zaraz? Co jest? Znowu tamtą stronę? Nie no. Ja nie mogę. A to tutaj już jest, dobra. Okej, dobra, to jest tutaj gdzieś. W tym miejscu chyba mi się wydaje. Dobra, to skopię. Skopmy się na dół. No i też się skopiemy na dół. O kurczę, zaczęło padać. Okej, nie, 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 za fajnie. Chyba zobaczymy, czy to jest... Tak, to jest tutaj. No, fajnie. I w ogóle ile dal... E, nie jest źle w sumie, nie jest jakoś daleko od domu, powiedzmy. Tylko, tylko czy ja dobrze kopię? No by się... Chyba dobrze kopię? Raczej? Cały czas na stronę mi pokazuje, okej. Ciekawe.
Dobra, to kopiemy się teraz tak. W tą stronę cały czas. Dobra, są, jest, mamy, super. Superowo, fajnie. Super, mamy. Lapis, lapis, lapis tu widać. Dobra, fajnie. E, dobra, i teraz tak. No, zrobię sobie coś takiego. Gdzie będzie... E, dobra, na początku... O kurde. Kurde, mogę sobie troszkę więcej... Kurde, więcej strzałców mogę... <coughs> Więcej strzałców mogę wziąć. No, nie pomyślałem. To trudno. Dobra. W ogóle w którą stronę? A, portal będzie tam, dobra. To idziemy, to od razu w sumie do portalu sobie pójdę. Czy to będzie tutaj na dół? Zobaczmy, sobie rozwalamy od razu te. No to nie tu niestety, kurde, to się przekopie w sumie, to czemu by się nie przekopać? Przekopmy się do portalu. W sumie troszeczkę jestem leniwy, nie chcę mi się szukać, dobra. O, tu jest, dobra, tu jest, tu jest biblioteka, okej. Bo tak trochę dziwnie jest umiejscowione. Tak trochę dziwnie, bo... A nie, to nie jest miejsce, dobra, okej, to się pomyliło mi. Są tutaj jakieś skrzynki? Powiedzcie mi, że to jest jakaś skrzynka. O, jest, dobra, tam jest skrzynka, okej. Co, co mamy tutaj? U, nawet u, fajny enchant, spoko. O, mamy to! Ej, to są te, dobra, spoko. Fajnie. Nie wiem, będę sobie dwie książki, można sobie w sumie wziąć. O, kompas sobie biorę. Gdzie będzie teraz portal? No, tego to... Trochę chyba, trochę chyba poszukamy, coś mi się wydaje. Dobra, tu jest skrzynia. No, tylko perełka jedynie. Weźmiemy sobie. Czy ja w ogóle... <laughs> Nie no, jak ja... Jak ja w ogóle, jak ja w ogóle ominąłem portal, to się wkurzę na odcinku. Wkurzę się, jak na przykład ominąłem przez przypadek, nie zauważyłem.
To tutaj nie będzie raczej. Dobra. Nie, tu ślepy zaułek. Chyba nie będzie żadnych skrzynek, raczej nie. Gdzie to teraz będzie? A to chyba jest gdzieś tutaj, bo widzę na mapie. Jest, dobra, mamy widzowie, super. Kurde, jak się w ogóle to zrespiło. Nie no. W ogóle sobie zniszczę ten. Dobra, mamy, super. Sobie zaznaczę od razu. Dobra. Dobra, mamy, super. No i sobie, nie wiem, odpalamy? Albo wiecie co, widzowie? Nie wiem, zostawię tu, albo... Dobra, odpalmy. I tak nie będę jeszcze wchodził do właśnie... Żebym czasem nie wpadł. Mamy. O, jak to wygląda na shaderach, o kurde. Dobra, widzowie, mamy to, super. Mm, dobra, więc... Ja sobie tutaj zrobię... W ogóle sobie dam tutaj łóżko. Żeby zrobić tutaj spawna później. Jak będę chciał na przykład pokonać sobie. Zdobyliśmy to, to jest fajne. Akurat. Ja będę, ja będę w ogóle odcinek to będzie taki króciutki, można powiedzieć. Będę już powoli kończył, widzowie, także no. Chyba zakończymy w tym miejscu i będziemy, w następnym odcinku nie będziemy chyba iść do, do tego, do endu, tylko będziemy się, nie wiem, będę może enchantował. Porobimy sobie coś na pewno, jakieś takie rzeczy. Bo będę sobie właśnie chciał. Dobra, także do zobaczenia, papa, cześć, papa, cześć. I tak, zostawcie łapeczkę w górę, jak się spodobał odcineczek. I, i życzę wam, widzowie, mi-, miłego dnia. To do zobaczenia.